Dla jakiego m suma kwadratów dwóch różnych pierwiastków równania jest równa 6. Ponieważ równanie ma dwa różne pierwiastki, dwa różne rozwiązania, to oznacza, że warunkiem w zadaniu będzie delta większa od zera. No i to, co parę razy się powtarza, a równe od zera, o tym trzeba pamiętać, ale w tym zadaniu akurat a jest równe 1, więc ten warunek jest tutaj niepotrzebny, nie będzie trzeba go wyznaczać. I suma kwadratów, czyli x1 plus x2 jest równa 6. No, takie dosyć typowe zadanie na zastosowanie wzorów Viete'a. Do warunku pierwszego delta to jest b kwadrat, czyli 16m kwadrat, odjąć 4 razy a i razy c, czyli 16m kwadrat odjąć 20m. I to musi być większe od zera. Równanie, nierówność kwadratowa. Nie będę tego liczył wyróżnikiem trójmianu, czyli deltą, tylko będę wyłączał przed nawias. 4m, w nawiasie zostaje 4m odjąć 5, większe od zera. Przyrównuję do zera, żeby wyznaczyć miejsca zerowe pierwiastki, żeby mógł naszkicować wykres. 4m równe 0 lub 4m odjąć 5 równe 0, czyli m równe 0 lub m równe 5 czwartych. No i z tego, że przyrównałem do zera, wiem, że miejscami zerowymi to jest 0 i 5 czwartych. Współczynnik przy najwyższej potędze 16 jest dodatni, czyli ramiona paraboli skierowane w górę. Większe od zera. Tu ma parabola, czyli funkcja kwadratowa wartości większe od zera dodatnie, co oznacza, że m należy od minus nieskończoności do zera do przedziału w sumie 5 czwartych do nieskończoności. No i teraz warunek drugi. X1 kwadrat dodać x2 kwadrat równe 6. Żeby tu zamienić tak, żeby przekształcić do wzorów Viete'a, to tą sumę kwadratów zamieniam na kwadrat sumy. Co oczywiście nie jest takie samo, bo w kwadracie sumy mam jeszcze podwojony iloczyn. Muszę ten podwojony iloczyn odjąć i w tym momencie mam to równe temu wyżej. Równa się 6. No i podstawiam. Wzór Viete'a, suma to jest minus b przez a, iloczyn to jest c przez a. Minus b, b jest równe minus 4m, czyli to jest 4m, przez 1 do kwadratu odjąć 2 razy c, c jest 5m, przez 1 odjąć 6 równe 0, czyli 16m kwadrat odjąć 10m odjąć 6 równe 0. To mogę jeszcze podzielić przez 2.
8m kwadrat odjąć 5m odjąć 3 równe 0. Wyróżnik trójmianu delta m 25 odjąć 4 razy 8 i razy minus 3 to jest 25 plus 32 razy 3, czyli 96, co razem daje 121. Pierwiastek z delty to jest 11, czyli m jest równe 5 plus minus 11 przez 16, czyli 16 szesnastych to jest 1. I drugie rozwiązanie to jest minus 6 szesnastych, czyli minus 3 ósme. No i mam dwa warunki. Muszę teraz wyznaczyć część wspólną. Z warunku delty mam od minus nieskończoności do zera i od 5 czwartych do nieskończoności, a z warunku suma kwadratów równe 6 jest m równe 1 lub m równe minus 3 ósme. No i wyznaczając część wspólną, otrzymuję w odpowiedzi m równe minus 3 ósme. Czyli dla m równego minus 3 ósme suma kwadratów dwóch różnych pierwiastków równania jest równa 6.